No witam z tej strony Yakuza i zapraszam Was do kolejnego odcinka na kanale z Azur Lane. Jest kolejny event i dzisiaj będziemy go właśnie robić. Z kolejną tęczową postacią, jak widzicie. Jakby była owinięta od tego wstążki od prezentu. To można sobie zakupić za punkty. Tak naprawdę to trójkę potrzebuję. Mam w miarę wolne miejsce. To już zostało 3 dni temu uruchomione, żeby to się robiło. Jest dziesiątka, za darmo się otworzy.
私はこう。
Grałem szybciej.
はーい。
Jo.
ノーザンウィシア星座 の 五教騎士ル・アルギ級駆逐 艦のフルーレよ。
I mam, ona miała 1,2%, jak patrzyłem.
ロンドン級。金剛型。
To co mi z tym, nie klikaj tego. No szybko to się uda zrobić. Odcineczek. I mamy nic
ん？そなたが指揮官だ。
ciekawego.
はじめまして。
Dalej, dalej. To tu tym razem uda się od razu, żeby nie marnować kostek i otwierać to kostek.
ロンドン級の末っ子。
I mamy, kurde, zawsze jest. Bo już szybko tęczowe się pojawiają. Chyba że tak nie robią. Chyba coś się nie wczytało.
一つなるアイリ スの成績。
Miały być ruchome obrazki, nie było.
叶わざる人の夢。星座の守り手たる者は、戦艦。
A szkoda, że się tak że nie wczytało się do
こんにちは。
名はブレンヌス。
pełni.
世界に変革をもたらさんと空想の海の虚無より生まれし剣。
Renus? Zobaczymy. Tak, to ona nie wypadła. Można sobie za punkty. I zupełnie inne punkty się teraz zbiera, bo jest z meta. A mogę jeszcze tam raz otworzyć. Może wypadnie. Nie pokazuj mi tego.
はじめまして。
名はブレンヌス。
Znowu ona.
この私を見つけだ。
Mi byście dać mi tamto. Ja tak trochę potwieram, mam dość dużo, więc nazbieram na następne eventy.
はじめまして。
指揮官さん。
Klikaj. Znowu je mamy, ale nie ma tego ruchomego obrazka z nią.
一つなるアイリ ス の成績。叶わ。
Niestety.
ハロー、指揮官君。
Trzeba w internecie zobaczyć.
P 級。
金
号型2番艦。
To jest, no sio. Wreszcie teraz się zapełniło. Dziwne, że tak długo musiałem czekać, żeby się cokolwiek zapełniło. A ty nie, ty nie. Fioletowe przetwarę na gwiazdki, bo ich więcej. Niebieskich jak kiedyś dawały 2, a fioletowe 10. I tak wydaje. Wszystko to przetwarzamy. Tak dwa razy porobię i już kończę tym robieniem, bo nie chcę marnować tego za dużo. Już to jest tu uruchomione.
はよ、ここ。おっす、指揮官。
はじめまして、ロドニーです。
Niestety. Jeszcze raz.
お前が指揮官か。
I kończymy.
ヘイ、指揮官。
こんにちは。ノーフォ。
この私を見つけ。
I tak więcej postaci zdobyłem, które ma zdobyć stąd, więc nie trzeba się tym aż tak teraz męczyć, więc jak komuś się podoba ten odcinek, komentujecie, subskrybujecie, lajkujecie i widzimy się w następnych. Hej, cześć, pa!